To jest widok, który przyciąga zarówno tych dużych, jak i tych małych, chłopców i dziewczyny. Różnego rodzaju broń, szybkie pojazdy i motocykle. To wszystko podczas zorganizowanego przez Komendę Powiatową Policji w Krośnie Odrzańskim festynu z okazji Święta Policji. Specjalnie z okazji Święta Policji na placu przy Sienkiewicza każdy mógł przez chwilę poczuć się jak policjant. Ale nie tylko, ponieważ festyn był także okazją, by spotkać się z pozostałymi służbami mundurowymi oraz innymi instytucjami. Byli policjanci, straż pożarna, straż rybacka, ale także wojskowi ze 152 Batalionu Lekkiej Piechoty czy 5 Kresowego Batalionu Saperów. Sportową strzelnicę przygotowało Stowarzyszenie Strzelecko-Obronne Pionier z Gubina.
Nawet lekkich nie ma, są nawet ciężkie. No podepnij teraz.
Nieco spokojniejsze stoiska przygotowały też Lasy Państwowe, a sportowo strzelając z łuku można było także sprawdzić się przy stoisku Krośnieńskiego Zamku. Festyn był idealną okazją do zainteresowania młodzieży policją. Być może ktoś, kto tego dnia usiadł na policyjny motocykl, za kilkanaście lat zostanie funkcjonariuszem.